Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Dzień dobry Państwu, mówię prosto z domu Wielkiego Brata. Nazywam się Monika Goździalska ze stajni Falborek. Przed Państwem mój fotograf podręczny, Michel ze Stardance i przed Państwem mój pokaz. Mam nadzieję, że się będzie Państwu bardzo podobał, więc zaproszę najpierw pierwszą modelkę. Zapraszamy Angelę Gel z Nowego Jorku, nimfomankę. Brawo!
Do mnie proszę, ładnie, ładnie, ładnie. Ile pani ma lat? Proszę.
30.
30. Dlaczego pani jest modelką? Proszę stanąć chwileczkę. Stop, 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 stop. Proszę.
Angela ma na sobie spodnie z wywietrznikiem, proszę Państwa. To są spodnie specjalne na upalne dni. Jak widać, biust jest wydatny, stanik też nowa moda. Nowy Jork. Włosy trochę rozczapiżone, bo był piorun. Brawo, Angela, brawo! Angela jest po dalekiej podróży, ale w ogóle tego nie widać. Brawo, Angela. Przed Państwem boys and boys z gorącej Hiszpanii, proszę Państwa. Ledwo wyszedł z wody. Nurkował przed chwilą. Ma na sobie portki Johna Lennona.
Stop, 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 stop. Tutaj proszę. Ujęcie na mnie.
Koszulka. Proszę Państwa, długo... Nie, to było bardzo dużo pracy, żeby ona była uszyta. Ale boys za dużo nabrał się hormonów i urosły mu piersi, proszę Państwa.
Nie twoja sprawa, pachołku.
Bojsik, piękne masz, piękne, brawo! Nie jest to było oszukane, Boys nie ma piersi. Proszę Państwa, ten zarost, te tatuaże, to jest po prostu lider. Brawo, Bojsik. Przed Państwem Mariola, ulubienica publiczności, gwiazda domu BB. Proszę Państwa, proszę, Mariola, zapraszamy na wybieg. Ona troszeczkę pomyliła tutaj ten, ale wszystko jest dobrze, tak? Tak, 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 wszystko wiem. Modelką jest od 22 lat, proszę Państwa, od kiedy się urodziła. Tak, Mariola, idź do przodu. Mariola, nie tamuj pokazu. Tak, Mariola ma wyjątkowe buty na obcasie. Generalnie jest ubrana w stylu podobnym do krówki, tak? Czy to się zgadza, proszę pana?
Do kogo?
Tak, Mariola, proszę.
Pozdrawiam moich fanów!
Mariola, proszę.
Fotograf!
Pięknie, pięknie, Mariola. A teraz przed Państwem, zaraz tutaj wkroczy na trybuny gorący chłopak Marioli. Zaprezentuje pan nam coś, prawda? Zapraszamy, to jest John Johnny, gorący gulczas z krainy Poznań, Teja, czy tam Heja, czy Tej. Tak, proszę bardzo. Gulczas.
Już, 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 myślę.
Tak.
Nic się nie stało, kochanie.
To jest strój letnio-wieczorowy. Koszulka jest dopasowana idealnie, tak, gulczas. Pokaż swoją twarz, gulczas. Okulary, brawo.
I powrót, nie?
Tak, Gulczas dużo pakuje ostatnio mi czasy i widać, że jest trochę przypompowany. Brawo. Przed państwem, proszę państwa, znany i szanowany biznesmen z Mielna Ryszard, model w Himalajach. Brawo! Kurteczka po prostu idealnie dopasowana, szczotka do zamiatania, <laughs> okulary typu retro. Tak, on jest troszeczkę czasami nerwowy, ale on tak lubi prezentować siebie, tak. A styl letni proszę zaprezentować. Tak, pasek jest wyjątkowo wyżej, ponieważ trzeba zaprezentować mięśnie górne. Niestety trochę jest obity, ponieważ się sturlał z górki przed chwilą.
Pipi!
Brawo, a teraz seksowna Pipi w wydaniu bardzo sexy, gwiazda estrady modelingu.
Wywalczyni mieleckich plaż!
Zapraszamy bardzo. Ma na sobie bluzeczkę w paski od Żanety!
Tyłem, proszę.
Tak. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. To są w ogóle podkolanówki, które ja uwielbiam w swojej kolekcji.
Ale pani fotogeniczna.
Buty idealnie dopasowane do smukłych nóg. Panie Gulczas, proszę nie przerywać. <laughs> Tak, ruch jest powściągliwy, ale bardzo seksowny. Skróciła pani trochę swoje terytorium pokazu. Tak, bardzo pięknie. Jeszcze ze dwa obroty. Proszę zobaczyć spódniczkę, jak ona się pięknie kręci. Tak, brawo, brawo dla pani. Dobrze, przed państwem idzie gwiazda tutaj, proszę państwa. On jest wyżeraczem wszystkich pokazów na świecie. Calvin Klein to jest myszka Miki przy nim. Jaro! Jakimowicz! On ma trochę drętwe stopy. Tak, Jarek ma na sobie piórko, ponieważ on bardzo lubi taki być delikatny i powabny. Skarpetki to są takie bardzo wyjściowe. W tym roku pasują również do garniturów, jak i do spodni krótkich. Właśnie. Proszę zwrócić uwagę na motylka. Na motylka, tak. Motylek jest w odpowiednim miejscu. Tak. Trochę Jarkowi zimno, ale generalnie wygląda jak gejsza również.
Jak co? Gej co?
<laughs> Gejsza!
A, gej.
Nie, nie, przepraszam. Tak, pasek jest specjalnie tutaj tłoczony na cele pokazu. Proszę zrobić zdjęcie. Tak, motylka bardzo prosimy sfotografować. Tak, brawo, brawo, proszę bardzo. Zapraszam was wszystkich. Bardzo serdecznie wam dziękuję. Muzyka gra. Wychodzimy.
Finał. Idziemy finał?
Gulczas. Tak.
Idziemy finał.
Tak.
Finał, finał.
Zapraszamy. Proszę. Brawo. Tak, tutaj jest wielki seks w wielkim mieście. Tak, bardzo proszę.
I bijemy brawo. Idziemy bokiem. I brawo!
Bijemy wszyscy brawo! Dla naszej wspaniałej kultury!
Ała.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.